Witam, z tej strony Shaggy. Dziś kontynuuję zabawę z betą gry Panzar. I dla odmiany zagram inną klasą, a mianowicie inżynierem, technikiem tak zwanym. Technikiem krasnoludem dokładnie. Jestem na jakiejś takiej śnieżnej planszy. Przyznam się, że szczerze wcześniej w nią jeszcze nie grałem, ale zaczyna się zabawa i spróbuję Wam pokazać w skrócie, jak gra się tą postacią, tą klasą postaci, no jakie ma atuty, walory. Więc zaczynamy. Technik walczy generalnie za pomocą, tak jak już wspominałem w swoim pierwszym filmie, maszyn. Tutaj rozstawiam takie pułapki. To jest moja jedyna broń, gdyby ktoś chciał zajść mnie po bokach, to te pułapeczki troszeczkę mu to utrudnią, zadają obrażenia. A ja wsiadam w swoją maszynę, wybudowałem i parzę tutaj do przeciwników. Także technik walczy właśnie za pomocą takiej maszyny, wieżyczki. No jedynym minusem tego jest, że jestem w ten sposób mało mobilny. Łatwo mnie dopaść od tyłu. No ale do tego mam właśnie te pułapki pomocnicze, żeby mnie broniły. No i niestety maszyna ma taki minus, że strasznie się przegrzewa. Widać tutaj po lewej taki wskaźniczek, widzicie, po lewej stronie mojego celownika. Maszyna się przegrzewa, więc trzeba strzelać albo seriami, albo jak już się za długo postrzelam, to niestety musi to troszeczkę nastąpić ochłodzenie. Tutaj próbował mnie inkwizytor zajść od tyłu. Na szczęście mam pułapki. Udało mi się go położyć, dobra. Tutaj w tej planszy widzę, zmieniają się warunki atmosferyczne i jakaś straszna śnieżyca nastała. No robię to samo, po bokach rozkładam pułapki, żeby mnie chroniły. Te pułapki są z tego względu dobre, że nawet jak przeciwnik, no przeważnie przeżywa, chyba że wszedłby w dwie naraz, to osłabi go na tyle ta pułapka, że ja zdążę wyjść, oj znowu wyszedł, o, już dwóch inkwizytorów. Że na tyle, nie, jeden, na tyle, o nie udało się, że na tyle osłabi tego przeciwnika ta moja pułapka, że ja zdążę wysiąść z tej swojej wieżyczki i jak przyłożę mu młotkiem, to jest duża szansa, że położę tego przeciwnika. <clears throat> Na razie Dajemy sobie radę i wygrywamy. Widzę, przewaga jest po naszej stronie. Bronimy tego centralnego punktu. Mapa nie różni się od tych wcześniejszych, które pokazywałem w pierwszym filmie. Generalnie rozchodzi się, żeby bronić ten centralny punkt w środku mapy. Kto go kontroluje, im więcej naszych graczy z naszej drużyny znajduje się w środku, tym szybciej punkty lecą. No i wpadł tutaj drugi krasnolud, ale został przeze mnie zniszczony. Krasnolud oczywiście z wrogiej drużyny. Rozstawiam znowu pułapeczki i rozstawiam maszyny. Co ciekawego jeszcze powiem. O, tu widzę, że jeszcze walka jest. Trzeba pomóc naszemu towarzyszowi. O, dobra, położono. I wracam stawiać. Jak widzicie, po rozstawieniu maszyny muszę też ją wybudować. Wymaga to ode mnie oczywiście klikania lewym przyciskiem myszki. O, znowu krasnolud. Krasnolud i mag. O, nie dałem rady. No już dwóm ciężko jest dać. I w ten sposób buduję tą maszynę. Rozstawiam ją, buduję i później po prostu w niej zasiadam i walczę. Tak to się odbywa. Dodatkowo przeglądałem sobie stronę internetową gry Panzar i widziałem, że tam na wyższych poziomach są dodatkowe bonusy. Z czasem będę miał taki schładzacz, czyli będę mógł domontować do swojej machiny, o, jakiś ładny pociąg pojechał z tyłu. Będę mógł do swojej machiny tej wojennej dodać schładzacz, że będzie zmniejszał nagrzewanie się tej maszyny, czyli będę mógł strzelać dłuższy moment, dłuższą chwilę będę mógł prowadzić ogień niż w tej chwili to jest możliwe, ale to jest na wyższych poziomach te umiejętności się dostaje. No jak zwykle inkwizytor z tyłu, a na szczęście nasz inkwizytor pomógł mi. Inkwizytorzy lubią tu zachodzić sobie tak od tyłu po cichu, no bo wiadomo, oni mają tą umiejętność taką niewidzialności. No i jak na razie kontrolujemy sytuację, nie dajemy tutaj w ogóle przeciwnikom dojść. Jak widzicie, piękna animacja, mój krasnolud głaszcze swoją ulubioną zabawkę. Także jak powiedziałem, będziemy mieli taki schładzacz jeszcze dodatkowo będziemy mogli dobudować do tej mojej maszyny i będę mógł prowadzić dłuższy ogień. Dodatkowo jeszcze widziałem też takie umiejętności, które będzie krasnolud posiadał. O, tutaj ktoś niesie coś, nie wiem po co. Jeszcze nie mam tak rozgryzionej całej gry, żeby wszystkie smaczki tutaj poznać. Będę miał jeszcze wzmocnienie, czyli będę taką jeszcze osłonę przed sobą mógł postawić. W ten sposób będzie moja maszyna wytrzymalsza, gdyby jakiś przeciwnik chciał ją rozwalić z bliska. Z ciekawostek jeszcze dodam, że na wyższych poziomach technik krasnolud będzie posiadał też minę grawitacyjną. Oj, znowu inkwizytor.
No niestety nie udało się, trochę przyziewałem z opuszczeniem mojej maszyny oblężniczej. Na najwyższych poziomach krasnolud będzie posiadał też taką minę grawitacyjną. Gdy ktoś, jakiś przeciwnik w nią wbiegnie, będzie wyrzucany w powietrze, przez chwilę będzie się unosił. To też widziałem na filmikach. Dodatkowo też z takich umiejętności to będzie... O, pięknie trafiłem go. Z takich umiejętności będzie też takie coś ciekawego jak oczywiście zwiększony zasięg strzelania. Ale to normalne w przypadku gdy pójdziemy całkowicie w drzewko właśnie do strzelania. Będziemy mieli też zwiększony zasięg, że nasza maszyna będzie celniejsza z większej odległości. Bo na razie ona ma dość taki krótki zasięg. Im dalej strzelamy, tym te pociski się rozbiegają na lewo i prawo, nie są już takie celne. W ostatnim filmie o Panzar strasznie się rozgadałem. Dużo zajął ten filmik, więc postaram się po prostu tylko pokazać ten fragment takiej walki. Jedną bitwę. A w następnych filmikach nie wiem właśnie, czy pokażę następne klasy, czy dalej będę grał krasnoludem. Jeżeli mi się trafi jakaś ciekawa mapa, to na pewno nagram. Na razie bardzo fajnie mi się gra tym krasnoludkiem, jak widzicie, animacja jest przednia. No ale już nie będę reklamował, mówiłem w wcześniejszym filmie, że ta gra swoją grafiką, animacją jest według mnie w czołówce teraz gier multiplayer, takich gier bitewnych. Na razie ładnie tutaj kontrolujemy teren. Znowu nadchodzi śnieżyca i generalnie tylko po tych czerwonych ksywkach czasami coś będzie widać. Trzeba obserwować teren. Tam jeszcze widzę mój towarzysz broni z lewej strony też ostrzeliwuje. No generalnie właśnie technik krasnolud jest jak najbardziej taką postacią, coś jak inżynier w... Tutaj mała potyczka. A, nie jestem taki wcale bezbronny z tym młotkiem. Jest coś takiego jak inżynier w Team Fortress 2, czyli do takich kluczowych miejsc do obrony. W sam raz się nadaje tym swoim ogniem zaporowym, może powstrzymać przeciwników pod warunkiem, że ma jakieś wsparcie. Chociażby wsparcie tutaj z tymi pułapkami też można sobie poradzić. O, zniszczyli mi moją maszynę. Ktoś mi podpalił. O, i jeszcze naszedł mi z tyłu przeciwnik.
Nazwałem swojego krasnoluda Wyrwikufel z tego względu, że krasnoludy zawsze kojarzą mi się z takimi w grach MMO i ogólnie w jakichkolwiek nawet książkach fantasy czy opowieściach fantasy z takimi opojami, nie? Że piją sobie tam jakieś browary, sączą z wielkiej kufli, dlatego został on ochrzczony Wyrwikuflem. No i gramy do 500, a widzę, że mamy dość sporą przewagę, 445 punktów, więc walka jest raczej wygrana, chociaż tutaj sytuacja czasami bardzo szybko się zmienia. Wystarczy, że w ten krąg na środku wbiegłaby cała brygada z drużyny przeciwnej, a my nie moglibyśmy tam wbiec i punkty zaczęłyby bardzo szybko przechodzić na ich stronę. No tutaj nie postrzelałem, bo mi moją maszynę popsuli. Budujemy na nowo. No to jest taki tytan pracy bez przerwy, ten krasnolud pracuje. Coś robi, coś składa, no ale bez tego on tutaj za wiele nie nadziała. Główna broń to te... Oj, znowu inkwizytor. Zniszczył mi maszynę. No maszyna jest dość słabiutka. Dopiero chyba później te następne... O, ładnie. Dopiero chyba te następne później ulepszenia troszeczkę ją wzmocnią wytrzymałość jej, a na razie jest po prostu słaba, więc nadaje się tylko do prowadzenia ognia z dużej odległości, z bliska jak ktoś ją dopadnie, to szybko pada. No ale na tym to polega, trzeba umiejętnie. Oj, to już chyba, no i wygraliśmy. Ja się z wami będę żegnał. I tyle. Zapraszam na moje kolejne filmy i tymczasem borem lasem. Hej!